Siemano, w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy mulczerować. Mulczowanie po kukurydzy na nowej dzierżawie. Także od razu godam, jak ktoś chce oddać pole, to dzwońcie do mnie. Warunki do ustalenia, ale nikt stratny nie będzie. Tutaj mam pół hektara. Także akurat kukurydza wykoszono, może ktoś chce zrezygnować, to ja chętnie przyjmę w dzierżawę. Pierwszy raz będę po kukurydzy tym jechał, zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Zaczynamy. Zaczynamy, zobaczymy, jak się to spisze. Mam nadzieję, że fajnie to rozpierniczy, bo chcę tutaj przyjechać bezorkowcem. Przemieszać to bezorkowcem. Jeszcze głęboszem tu wjadymy, zobaczymy, jak się ten głębosz sprawuje, co on na testy. Dobra. Muszę jeszcze ten ograniczyć. O, muszę jeszcze ramiona sobie zblokować. O kurwa, bajka. Nie no, zajebiście to wygląda. Super przemielone. Bezorkowiec to pójdzie jak trzeba. Może jakby było troszkę suszy, to by było lepiej. Ale zaraz przejadziemy do końca, wyjdziemy obejrzeć. W tym roku będę wszystko mulczerem walił. Dominik będzie talerzował za mną. Zrobimy taki combo. Zblokujemy sobie ramiona tylko. O. Tak, żeby było na prosto, ale patrzcie, kurwa. Zajebiście. Dominik to nawet nie, no, tego nie będziemy już talerzować. Bez sensu. Tu już wiadomo bezorkowcem. I no najpierw tym głęboszem, bo muszę jakoś sprawdzić tego głębosza, nie on kaj. To najpierw wiadomo tu głęboszem i potem bezorkowiec, ale to jutro aż trochę podeschnie. I głębosz jutro, i bezorkowiec. Albo głębosz jutro, a bezorkowiec jeszcze później.
Tak, o. Dobra. W sumie na jedno by stykło, ale są dwa, to damy dwa. O, tak to wygląda. Widzicie, jak to stoi, badyle. Tak, a tak wszystko jest ścięte. Może go troszkę niżej dam, ale i tak jest git. Dobra. Jademy tak na razie. Zobaczymy, jak to będzie. Najwyżej będziemy korygować wysokość. O, trochę obciążenie robi, jak ruszo, ale jest. O, po kolejnach gorzej, bo o, musimy trochę niżej, bliżej rządka jechać. Tak wygląda zmulczowane. Za mokro jest jeszcze, za mokro. Kolejny się robią, tu kolejny po kombajnie, ale jest to generalnie fajnie. Tam jest górka, to jest idealnie przemieszane. Nie wiem, czy to talerzówką jeszcze wjeżdżać. Dominik będzie brał talerzówkę, to może nie. Może nie będziemy talerzować. Spróbujemy samym bezorkowcem. Jak to wyjdzie, a potem będę myśleć. Jak będzie chujowo, no to przejadę jeszcze talerzówką, no ale myślę, że będzie ok. Jademy, na dzisiaj koniec. Dogrywam coś jutro, jak będziemy jechać tym głęboszem. A więc tak, są my już na polu. Krótko prezentacja głębosza. Głębosz Agripol, 4 łapy, zabezpieczenie hydrauliczne, wał regulowany hydraulicznie, on ustawiony na czwórce. Nie wiem, jaka to jest głębokość. Podejrzewam, że około 40 cm. Może wypłycemy, zobaczymy, jak pójdzie. Maszyna wygląda solidnie, waga około 1600 kg. Tutaj mokro na tym polu, nie wiem, czy to damy rady uciągnąć. Spróbujemy. B1, tak. Głębokość. Zobaczymy, zaraz oprze się na wale. Na napęd.
No idzie. Idzie dobrze. Wręcz można powiedzieć, że super. Zaraz wyjadymy tutaj na górkę, zobaczymy, jak maszyna jest wypoziomowana. No tutaj ciężej. Przejadymy do końca, sprawdzimy to już. No ale powiem szczerze, kurde, jestem zaskoczony, że tak idzie. No idzie bardzo dobrze. I chyba przyjadę tutaj robić bezorkowo jednak. Maszyna wypoziomowana. Wszystko jest ok. No głębokość 40 jest. Także co, zapierdalamy dalej i nie tracimy czasu. Jadymy oporowo. Fajnie to robi. Kurde. No jestem pod wrażeniem. No może ta ziemia się aż tak nie dźwiga, ale na pewno tam coś... No teraz nie są warunki na to. Powiedzmy szczerze, to jest za późno robione. No ale jak już to mam, no to sprawdzamy. Zrobimy tutaj głęboszem i przyjadę tutaj bezorkowcem jutro. A może nawet dzisiaj jeszcze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale kurde, no super, super. Super maszyna. Głębokość pracy 40 cm. Wczoraj tutaj robiłem mulczerem, też już to podeschło. Zrobimy tym głęboszym, przyjadymy bezorkowcem i będziemy siać to pszenica w piątek albo sobota. Zobaczymy, jak tam z terminem mi się uda ogarnąć. A nie, fajnie się podnosi. Elegancko. Nawigacja to też, patrzcie, traktor sam jedzie, trzymie ścieżka. Joida obserwuje, co się dzieje za maszyną. Dobra, wskakuję, bo już końcówka pola. Siemaneczko, dzisiaj głębosz już odjeżdża. Głębosz Agripol, czterołapowy, zabezpieczenia hydrauliczne. Nagrywam to już po pracy, zrobiłem nim tam pora hektarów. Fajna maszyna, elegancki, no zajebiście robi. Inny typ zęba niż w normalnym głęboszu, nie? Tutaj jest taki, nie wiem, bardziej to podnosi, większą część tej ziemi jest podniesiono, przez to jest lepiej napowietrzone. Robiłem, jak było mokro. Później wam też zmontuję ten filmik, nie jak to tam wyszło, ale było mokro, woda stała po głęboszu 2 dni i przeschło.
I przeschło to na tyle, że dało się uprawić bezorkowo oczywiście. I co? No i zasiałem pszenica też bezorkowo, nie? Jakby był wał kolczasty, no to już <clears throat> nie musisz wjeżdżać bezorkowcem, myślę. Ten wał kolczasty by spulchnił to na tyle, że dałoby się w to zasiać. Tak jak tutaj widzicie, jest zabezpieczenie hydrauliczne. Za bardzo się nie znam, ale według mnie można tutaj sobie ustawić ciśnienie, bo tutaj są zawory. Podkręcasz te zawory i ustawisz ciśnienie, jakie chcesz. Tutaj jest oryginał, książka obsługi. Szczerze, nawet ta instrukcja, że ich nie zaglądał, bo nie było czasu. Jest taki zapierdol, że nie było czasu. Głębosz umyty, dzisiaj zabierają. Także dzięki za to, że przyjechało to na testy, można było spróbować czegoś. Także no ja był zadowolony z efektu, nie? Myślę, że będę miał ciężko w tym, ale bez problemu szło.